Zobaczyć na ulicach Legionowa miłośników joggingu nie jest trudno. Rzadziej, tak jak w minioną niedzielę, widuje się ich w dużych grupach. Na dodatek już z daleka przyciągających uwagę różowymi elementami stroju, co zwłaszcza panom dodawało specyficznego uroku. Z takim wymogiem uczestnicy profilaktyczno-charytatywnego biegu pod hasłem „Wybiegaj gada na różowo” zgodzili się jednak bez szemrania.
Postanowiłam zorganizować taki bieg, który wesprze tutaj Wiolę, która od pięciu sześciu lat zmaga się z ciężkim rakiem piersi. Eee, I już był taki bieg organizowany. Eee, Wojtek Kisieliński, Kisiel, Kisielewski, e, Kisielewski, tak?
Kisieliński.
Kisieliński, zawsze mi się myli jego nazwisko, sorry Wojtek. <laughs> E, też organizował, ale ja chciałam tutaj w Legionowie e, zrobić, żeby pomóc, żeby dawać energię Wioli, żeby ona dawała nam motywację do tego, że powinno się chcieć wychodzić, e, robić, działać, biegać e, i napędzać się nawzajem, tak? E, czerpać od siebie energię e, i myślę, że tutaj każdy dzisiaj e, tej energii od siebie dostanie sporo.
Dla pani Violetty tego rodzaju wsparcie znanych i nieznanych jej osób jest ogromnie ważne. Pozwala jeszcze mocniej chcieć rozstrzygnąć na swoją korzyść walkę z chorobą.
W dzisiejszym świecie jest gdzieś spychany gdzieś na drugi plan, zwłaszcza człowiek, który jest chory, tak? Jesteśmy traktowani trochę jak tacy, stygmatyzm taki występuje wśród chorych zwłaszcza, nie wiem, no ja mam styczność z chorymi głównie na nowotwory, tak? Więc e, jesteśmy stygmatyzowani, głównie no, e, jak ja miałam taki okres, gdzie chodziłam łysa, bez brwi, bez rzęs, bez, e, bez włosów, to wszyscy zwracali na to uwagę, więc ja się wtedy czułam źle. Natomiast dzisiejsze spotkanie, no dla mnie to jest przede wszystkim to, że nie jesteśmy jak gdyby e, na drugiego człowieka, jesteśmy otwarci, tak? Że możemy nieść pomoc, że to dobro jest szerzo, że szerzymy, że i mam nadzieję, że to dobro wraca e, i, i zaraża innych.
Pragnienie podzielenia się owym dobrem wyraziła w niedzielę około setka biegaczy i fanów Nordic Walkingu. Do pokonania, po zaliczeniu wcześniej wspólnej rozgrzewki, mieli nieco ponad pięć kilometrów po miejskich chodnikach. Start oraz metę umiejscowiono na terenie wspierającej uczestników ciepłym poczęstunkiem restauracji Zdrówko.
Trasa jest wyznaczona, ale nie biegniemy na czas. Biegniemy dla siebie, po to, żeby nam się chciało, żeby na, na, napędzić się energetycznie na wiosnę, która za chwilę będzie. I tak mamy dzisiaj wiosnę, pogoda, pogoda super. Ja chciałabym również podziękować wszystkim tym, którzy wsparli, tak, bezinteresownie, czyli Zdrówko, Legionowo, e, Beef Burger, e, Monika Kosewska i Powiat Legionowski, e, którzy się zaangażowali w pomoc, w to, żeby ufundować vouchery, które będą po biegu.
Monikę Kosewską,
Będziemy losować jakieś tam na, tak, na, na, nagrody dla biegaczy.
Beef Burger.
Każdy dostanie medal.
Pomóc zgromadzić chorej matce trójki dzieci środki na leczenie można było na miejscu, wrzucając pieniądze do puszki. Da się to również zrobić poprzez stronę siepomaga kropka p l. Chętnych nie brakowało. Nic dziwnego, że mimo złego samopoczucia pani Wioletta nie wyobrażała sobie, aby tej niedzieli zostać w domu.
Ja dzisiaj jestem totalnie bez sił, ledwo wstałam i tu się, i, ale tutaj jestem i to jest najważniejsze, że ja jestem, że każdy dzień dla mnie to jest po prostu walka, tak? I staram się walczyć już, tak jak Ania już tu wspomniała, jest to szósty rok. E, N F Z jest dla mnie, jak gdyby już powiedział, że dla mnie nie ma nic, e, nie ma dla mnie leczenia, tak? Wszystkie schematy, które prze-, mogłam przejść, przeszłam i tylko zostaje mi ko-, niekonwencjonalne metody leczenia, czyli wspomaganie się. No i, ale to właśnie też dzięki takim ludziom jak Ania, dzięki takim ludziom jak Wojtek, którego serdecznie teraz pozdrawiam, wszystkich, tak? <laughs> Właśnie, a bo to telewizja <laughs> właśnie. E, pozdrawiam. E, dziękuję również wszystkim moim przyjaciołom, znajomych, którzy na co dzień są ze mną, wspierają mnie i, e, wszystkim ludziom, którzy po prostu, e, na co dzień, nawet ich nie znam, są wirtualni, odzywają się do mnie, wiem, że są i wiem, że mogę na nich liczyć i bardzo, bardzo z całego serca dziękuję mojej rodzinie, mojemu mężowi, moim dzieciom, że ich mam. Myślę, że to najbardziej też mnie napędza do życia.
Taki emocjonalny napęd przydaje się na co dzień nie tylko chorym. Mając tego świadomość, promująca bieganie Anna Szlendak od lat próbuje wyciągnąć legionowian na świeże powietrze, nie tylko przy okazji Międzynarodowego Dnia Walki z Rakiem.
Przekaz e, taki ogólny jest, żeby zbierać wspomnienia, a nie rzeczy. Ja tak wychodzę z takiego założenia życiowego. E, A wspomnień można mieć bardzo dużo na różnego rodzaju biegach, e, poznawać fajnych ludzi e, i czerpać z tego niesamowitą radość e, i po prostu żyć, tak? E, Tyle, ile się da wyciskać z życia, a biegając naprawdę można e, fajnie to sobie życie ułożyć.
Pamiętając oczywiście, że nie wszystko należy w nim robić w biegu.